Kuba po, postanowił ci pomóc i wystąpić publicznie w twojej obronie.
Mhm. Tak, tak, absolutnie jestem pełna podziwu i tak.
Jak nie on? On zawsze po prostu król <laughs> sytuacji, jestem panem dżungli, nic nie muszę, nagle musiał zabrać głos.
Tak. Wiesz, no ze mną, tak jak powiedziałyśmy wcześniej, to, to nie jest operacja bez poszkodowanych, więc widział, co się ze mną też momentami dzieje i że um, słoniem to ja nie jestem.
Ale jak wygląda ten moment?
I
Bo mówiłaś wcześniej, że pękłaś, teraz mówisz, że widział, co się dzieje.
były takie momenty, że
Ale to znaczy, że co, zamknęłaś się w domu i nie chciałaś się z nikim spotykać? Byłaś smutna. Co się działo?
widzisz często, kogo masz najbliższego w domu.
Przynajmniej dwie osoby.
Jedną z nich wyobraź sobie na kanapie płaczącą.
Mhm. To byłaś ty.
Mhm.
Długo tak?
<laughs> No gdyby to się wydarzyło raz, to można by to zignorować, ale to było przytłaczające.
Znam ten stan, bo ja kiedyś też siedziałam na takiej kanapie.
Mhm.